Nie jestem pewny, czy kamera wychwyci tą różnicę kolorów, ale tam, od tego miasta, które się przed nami znajduje, w dole tam, idzie taka łuna światła w chmury i wyglądają te chmury tak, jakby ktoś rozpalił w nich ogień. Są takie czerwonawe, zobaczcie. Teraz tu kolejna bramownica. O, widzicie tam na wzgórzach? Ale ślicznie to wygląda, kurde. I jeszcze te światełka tego miasta. Ja pierdzielę. Także ciemność też ma swoje uroki. Teraz dosyć dobrze widać i te kolory, i światła miasta. No, a tutaj tak, Lizbona 275, Porto Alegre 153 km. Kapitalnie to wygląda. No dobra, tutaj mamy to miasto, które wcześniej widzieliście z daleka. Teraz też jest z daleka, ale bliżej niż wcześniej. Spójrzcie, jak to pięknie jest rozłożone i oświetlone tymi światełkami. No, po prostu widok zapiera dech w piersiach. Na żywo na pewno, nie wiem, jak to będzie wyglądało po nagraniu w telewizorze, ewentualnie w smartfonie czy jakimś innym urządzeniu, ale wygląda to bajkowo. Naprawdę bajkowo i jeszcze ta łuna tutaj świateł, która w chmury weszła i oświetla to niebo tak na czerwono, to naprawdę wygląda super. Ja mam do celu jeszcze 47 km, także można powiedzieć rzut beretem, ale kapitalny widok. Ja pitole. Super. Ach. No i to są też plusy jazdy, jak jest ciemno. Cały czas jedziemy obwodnicą tego miasta. Nawet nie wiem, jakie to jest, bo musiałbym zerknąć na mapę. A i tak prawdopodobnie bym wam źle wymówił to miasto. W każdym razie to jest 44 km przed miejscem, gdzie się zatrzymam.
Dobra, już wiem. Covilhã. Przez C się pisze, to jest miasto Covilhã. I ono jest naprawdę ogromne, no albo ja się kręcę w kółko, jak w efekcie motyla. Kurczę, patrzcie, jak ono się rozciąga. Ja pitole, ale tu jest chyba ścisłe centrum, bo najwięcej światełek i gęsto są ułożone. O, i tutaj jest, widzicie, taka, nie zobaczycie, taka kamerka, no już było controllo de aluro, chodzi o wysokość. Nie wiem, co by się działo, czy by tu wyświetliło, że nie można wjechać, czy co, na displayu? Bo to kontrola wysokości. Ciort wie. A, tutaj. A, 60, dobra, to zwolnimy, bo ja już nie chcę dostać kwita. O, widzicie, są takie beleczki. Pyk. Ale widno, ja pitole. Ale jaki długi ten tunel, zobaczcie. Naprawdę długi. No ja mam jeszcze 27 km, bo Kudłaty tutaj do mnie pisze. Nagrywa się, bo sobie dzisiaj rozmawiamy. On stoi na Montelimarze we Francji. A, bo tam się coś zadziało na tym, widzicie? Na prawym pasie. Dlatego jest 60, a wcześniej było, że ten pas jest zajęty i jest zwężenie. Chodzi tam jakiś hipek, to chyba jest po prostu obsługa tunelu, obsługa drogowa. Po znak idzie. A tak, tutaj machają. A nie, tutaj jest chyba zepsute coś. W tunelu się ciężarówka zepsuła, widzicie? Kapcia złapał. W Hiszpanii i w Portugalii można zauważyć coś takiego, ale długi ten tunel. On się skończy i za chwilę będzie następny. W Hiszpanii i w Portugalii można zauważyć coś takiego, że właśnie jak jest taka zwężka, to zanim do tej zwężki dojeżdżamy, to stoi policjant albo jakiś inny ludek i macha właśnie jakąś latarką albo jakimś wskaźnikiem czerwonym, czy tam zielonym, że ostrzega nas jeszcze dodatkowo. Jeszcze tak jest, wiecie, pokazuje tak jak i ten tutaj, nie? Żeby uważać.
A, to jest, a już jest 80, no to jest dobrze. To dodałem gazu i możemy jechać dalej śmiało. Także mówię, kolejny tunel, proszę bardzo. No, droga tutaj przez tą Portugalię naprawdę jest malownicza. Teraz akurat te kolory to są szarobure, <laughs> ale dopóki nie zaszło słońce, dopóki się nie zrobiło tak ciemno bardzo, to naprawdę sami widzieliście, że było bardzo ładnie. I jak będę wracał, bo też tą drogą będę prawdopodobnie wracał, mam nadzieję, że to będzie za dnia, to wtedy sobie porównacie trasę tą z trasą w drugą stronę. O, tutaj teraz będę przejeżdżał przez jakiś wiadukt, bo widzę filary z boku. No ale co na dole jest? No to proszę bardzo. Tam jakieś miasteczko, ale czy tu płynie rzeka, czy nie? Prawdopodobnie nie. I to jest tylko taki łącznik między, żeby pokonać taki padł. O, ale tutaj postawili znowuż na jasne oświetlenie, proszę bardzo, w tej miejscowości. Nie na takie żółtawe jak w tamtej. No i teraz jeżdżamy, tak jak był tam podjazd stromy, to teraz cały czas w dół i już w górę. I cały czas jedziemy po łuku. Duży, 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 długi łuk. A pitole. Naprawdę do jazdy super. Jeżeli chodzi, ktoś lubi jeździć i lubi kręte drogi, lubi zjazdy, podjazdy, popatrzeć troszeczkę, co się dzieje wokół, to tutaj polecam tą trasę. No dobra, mamy naszą parkowkę.
Zjedź.
Godzina już jest czasu portugalskiego w pół do siódmej wieczorem, a polskiego w pół do ósmej. I zjeżdżamy. Castelo Branco. Tak się nazywa ta miejscowość i tak się nazywa ten parking. Nie wiem, nigdy tu nie stałem. Miejsce to będzie, tylko czy będzie tu bezpiecznie. Ale na to akurat nie ma wpływu, moi drodzy.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
No, tutaj Portugal stanął sobie
Znajduje się po lewej stronie. Jedź do przodu, następnie skręć w prawo.
tu. To Hiszpan jest. Tu się pozasłaniał. A my staniemy sobie tam.
To jest Cepsa. Albo Sepsa. Bo nie wiem, jak się to C czyta. A jest trochę samochodów. Lory same praktycznie. I tu jest tak. Litwin, Bułgar, norweski autokar, Litwin, Litwin. Dobra, moi drodzy. Sami Litwini, tam Portugal. Ja sobie stanę tutaj. O. Proszę bardzo, jak się ktoś boi, że miejsca nie znajdzie w Portugalii, no to o godzinie 6:30 wieczorem, to proszę bardzo. Ja tylko tutaj się podkręcę równiej. Ok. No to widzicie, jak to, moi drodzy, wygląda. Jeszcze trochę dam, bo żeby tam nie wystawać za bardzo. No i dobra, no i superancko. Pach. Na razie tak. Na luz. Ok. No i co? 18:26, tak? I kończymy. Czyli ciach. Wpisz kierowca. Ok. Zakończenie. Portugalia. 18:26. I finish. I tutaj stoimy, moi drodzy, do poniedziałku i 195 km mam do celu. 2 godziny 32 minuty. Zaraz wam pokażę, gdzie ja jadę. O, tutaj mamy Półwysep Iberyjski. No tak muli troszeczkę. O, tu Półwysep Iberyjski. Tu jest Gibraltar. A my, moi drodzy, o, my jesteśmy tu, a jedziemy tu. A tu jest Lizbona. Tu? Tak, tutaj. O, tu jest Lizbona. Także co, do jutra. Cześć wam, jest niedziela. Portugalski czas 8:30. Czas, można powiedzieć, środkowoeuropejski 9:30. Noc przebiegła ok. Ja idę pod prysznic, ale najpierw kupię. Muszę, kurde, sobie coś do Do prania borówki kupić, bo skończył mi się płyn do kąpieli pod prysznic. Jest taka lipa trochę. Teraz jestem na krótko ubrany, jakby ktoś nie wierzył. I mam t-shirt, ale jest chłodnawo, ale nie jest zimno. A mamy 24 dzień listopada. W Łodzi pada śnieg, bo się dowiedziałem. A tutaj jest, moi drodzy, tak, proszę bardzo. Teraz nie wiem, czy prysznic jest tu, czy prysznic jest w restauracji, ale w restauracji jak będzie otwarta, to wam coś ciekawego pokażę. No dobra, jestem pod prysznicem, to jest na stacji benzynowej. No prysznic, no. To nie jest prysznic, nie, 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 to są pisuary. Prysznic mamy tutaj, proszę bardzo. Tak wygląda. Nienawidzę takich tych, bo jak się człowiek kąpie, to to się przykleja, ja to zawsze odrzucam. Można się ogolić, no i tu wiadomo, co się robi. Tu się czyta gazetę jak coś. Kupiłem sobie shower gel, bo nie było takiego dwa w jednym, czyli włosy i ciało. No to wybrałem to, a tamten mi się skończył. Także moi drodzy, ja tutaj poczytam gazetę, ogolę się, a na samym końcu pójdę sobie wziąć duszę. O, wykąpany jestem. Inny człowiek zupełnie. A teraz pokażę wam pewne miejsce. A ogólnie portugalski jest takim dziwnym językiem. Naprawdę, może dlatego dziwnym, że tak naprawdę nie mamy z nim do czynienia w Europie tak na co dzień. Bardziej właśnie angielski, niemiecki, słyszymy francuski, gdzieś tam nawet w filmach. A nawet hiszpańskie filmy są na Netflixie bardzo dużo. Gdzieś ten język nam się otłukł o uszy, a portugalski nie. Wejdziemy do restauracji i coś wam pokażę, moi drodzy. Jesteśmy w kibelku w restauracji, ale zobaczcie, co tu jest. Tu jest umywalka dla dzieci. Akurat nie działa, ale jest kibelek też. Coś niesamowitego, to jest tej wielkości. <laughs> To właśnie wam chciałem pokazać. Także to właśnie chciałem wam pokazać. Wczoraj zobaczyłem właśnie, nie elektryczne ładowarki, tylko ten kibelek dla dzieci. Tutaj do mnie, pode mnie wczoraj jeszcze podjechało taki konwoj Exceptional. Proszę bardzo, stanęli sobie także w miarę bezpiecznie. Tu Portugal obok mnie też sobie stanął na nockę. No i co? Teraz trzeba zjeść śniadankę i napić się kawki.
Tu zauważyłem jeszcze taką ciekawostkę. Jest słup elektryczny. Znaczy w sumie nie on jest elektryczny, ale do linii. I zobaczcie, moi drodzy, tam jest też taki wielki, ale tutaj lepiej widać. Na górze są takie druty w dół oraz dwa takie kołowrotki też z drutami na końcu. I tam jest to samo. I prawdopodobnie to jest po to, żeby tutaj ptaki nie robiły sobie gniazd. Pierwszy raz coś takiego widzę. Wiatr cały czas sobie gdzieś tam podmuchuje i to się kręci w jedną, w drugą stronę. No i tam akurat ptak nie usiądzie. Wiadomo, może niżej, bo tam jest akurat fajne miejsce. No, tutaj mamy góry. Tutaj mamy Teslę do wyboru, do koloru. A ja się przejdę, szukam śmietnika, wiecie, bo chyba tu nie ma takiego dużego śmietnika, tylko są takie małe śmietniki. I to taka lipa jest trochę. No ale zobaczę. Ogólnie jest ciepło, no widzicie, jestem na krótki rękawek, krótkie spodenki. Nie, no nie ma tutaj. Ja pitole. Taka lipa trochę. Są takie normalne śmietniki, co można sobie, wiecie, papierek po pączku wyrzucić. No trudno. Upcham do tego śmietnika te moje śmieci. A nie. Tam są chyba. Zaraz zobaczymy. A patrzcie, pod autem moim znalazłem plombę plastikową. Ja też mam plomby, ale ja mam taką zielonkawą, ale albo komuś się włamali, tutaj plombę zerwali, no bo sama nie odpadła, prawda? A? Także po czymś takim też można tutaj już sobie wywnioskować, że coś może być na rzeczy. No tylko przed tym, moi drodzy, się nie uchronimy. Dlaczego? No dlatego, że trzeba by było wartę pełnić wkoło samochodu, a nie spać i odpoczywać sobie. O, grzyby jakieś rosną, ale te grzyby to są, wiecie co? Jak to mówią u nas, takie psiary, czyli takie ojszczy płotki. Zobaczę, czy są odpowiednio duże na moje śmieci te pojemniki. No, sporawe są. Dobra, idę po plastiko, metal. O, segregować trzeba.
Dobra, upcham w takim razie do tych małych. Widzicie, jakie to są problemy jeżdżąc ciężarówką? Człowiek śmietnika szuka. Wiecie co? Zobaczcie, Lora przyjechała z samochodami. Zobaczcie, jakie auta. Tu jakiś zabytek. Tu na dole też. Ja zaraz wyjdę i nagram je z dołu. Ten, nie wiem co to jest. Chyba McLaren. Tam jakiś motocykl, Porsche i tu jakiś zabytek. No i stara chyba 911. No zobaczcie, jaki super. O, tu ma silnik nawet w układzie V. Tam zobaczcie, taki dwa cylindry. Niezły. Ten też jest fajny. Opony jakieś Sprint Classic. Vredestein. Zobaczcie. Stare blachy jeszcze. No, fajne, fajne. Co to jest za auto, moi drodzy? To jest Jaguar. Tak, to jest Jaguar. Bo ma tam ten znaczek taki Jaguara nad tym grillem. A ten motocykl Moto Guzzi V85 TT. W ogóle się na tym nie znam. No tutaj Porsche stare. A to jest Dallara Strada. Kurczę, nie wiem co to jest. Jak Bune Dune. Dallara, po prostu Dallara. Niestety nie mogę wejść tam wyżej, żeby zobaczyć. Ale kurczę, cukiereczki. Cukiereczki, naprawdę. No patrzcie, jak się trafiło, widzicie? Teraz tutaj zobaczymy. A, tutaj tył jest taki. Widzicie? Jedno koło z tyłu tylko jest, jak w motocyklu. Także całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Szkoda, że nie mogę na górę wejść, żeby zobaczyć. A to jest, wiecie co to jest? Morgan. O, ten czerwony to jest Morgan. Blockley ma opony, a Morgan ma na tych nakrętkach tutaj, co są na tym. Hamulce tarczowe z przodu. Ja pierdzielę. Niesamowite. Ale ten też ładny jest. Tu ma bębny. No, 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 no. Zobaczcie, jakie ma lusterko wsteczne w środku. Takie małe lustereczko, kurczę. No niesamowity. No ale ten na górze to już w ogóle wymiata. Hamulce Brembo. Tak? Nie. Dallara. To są Dallara Stradale. Tak jest napisane. Kurde. Ale niesamowity samochodzik. Jedna wycieraczka po środku.
Na belgijskich blachach to jest, zobaczcie. Niesamowite. No, także takie coś nam się trafiło. O, a tutaj kamerki ma, widzicie? Na rogu. Cym. Kurde, cym. Nie wiem, skąd to jest. Rejestracja cym. Ale superancki. Już chyba jest przyzwyczajony kierowca do tego, że wszyscy chodzą i oglądają. Zobaczcie, taka rejestracja. Cymru. Cymru. Aż zobaczę, skąd to jest w ogóle. Jakie to państwo ma taką rejestrację. Jest cieplutko, zresztą widzicie, że tutaj ten Niemiec, który chodzi, co tam przyjechał sobie tym kamperem, on też chodzi na krótko, tak jak ja ubrany. To chce jest z Wysp Brytyjskich chyba, wiecie co? Nie wiem, czy to nie jest jakaś Walia może? UK. Walia, tak, to są walijskie blachy. Czyli z Walii, moi kochani. Ale jeszcze sobie sprawdzę. No dobra, to co? Słoneczko świeci. Ja idę robić filmy. No i dalej przygotowuję śniadanie, bo trochę mi schodzi.